Hejka, jestem Angela i witam Cię bardzo serdecznie w tym filmie. Jeśli w niego kliknąłeś, to chyba znaczy, że masz problem z jakimś tam pliczkiem, e, którego nagrywasz w O B S-ie. E, w moim przypadku jest to właśnie format pliku, który nazywa się M K V. E, no, on stwarza mi w tym problem, że jak wchodzę w Adobe Premiere Pro, w moim przypadku, i chcę taki pliczek sobie zedytować, zmontować, to niestety, ale ten program nie obsługuje tego pliku, tego formatu. Mm, więc co trzeba zrobić? A nie musimy sobie tutaj, e, zmieniać tego formatu, ponieważ niby ten, ten format nagrywania jest fajny, jak wyczytałam, ponieważ, a, jeśli w trakcie nagrywania coś Wam się stanie, nie wiem, wyłączy Wam się komputer niechcący, znaczy niechcący, no na pewno jakiś tam przypadek musiałby być, no ale nie wiem, weźmie Wam, e, prąd po prostu Wam zabiorą, czy coś takiego, to niby ten plik się sam zapisze i macie nagranie przy sobie, <laughs> można powiedzieć, że, e, nic Was, nic się nie usunęło. Niby tak jest, tak wyczytałam, mam nadzieję, że tak będzie, ponieważ nieraz już miałam taki przypadek, że miałam format pliku do nagrywania M P cztery, no i niestety, e, pliku nie było, jak w takim przypadku, jeśli mi ktoś zabrał prąd. E, no i miałam wszystko stracone. Więc zostawiam ten format M K V. I co trzeba zrobić w takim przypadku, jak Wam nie działa? A, żeby sformatować taki plik, wchodzimy w O B S-a, plik, przepakuj nagrania. Tutaj dajemy trzy kropeczki, bierzemy ten, e, ten, ten sobie filmik, otwieramy, przepakowanie remux, ok, jest fajeczka, także niby przepakowane zostało. E, więc zobaczmy, chodź, wejdźmy, w-, przenieśmy go, jest M P cztery. Oczywiście nowy pliczek nam się zrobił, mamy tutaj jakby duplikaty, tylko wiecie, tutaj jest M K V, a tutaj już jest ten M P cztery. O, no i przyniosło bez problemu i bez problemu mogę już edytować. Także mam nadzieję, że pomogłam. Trzymajcie się, pa pa.